Cześć kochani, witamy Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie i spotykamy się po raz kolejny z Nikolą.
Witamy.
Będziemy czytać i, i będziemy się zastanawiać, czy, czy ta osoba, osoba, którą macie na myśli, Was zdradza. Tak trochę um, pojedziemy po bandzie ciężko trochę, ale chciałabym, żebyśmy też racjonalnie do tego podchodzili. Jeżeli, ma, jeżeli macie zdrowe, zdrowo funkcjonujące <clears throat> związki i relacje, to, to może sobie darować i, i, i po co szukać tak naprawdę <laughs> czegoś, czego może nie być. My, my wyrzucimy dwie talie, ja wyrzucę, Nikola wyrzuci. Wyrzucimy, jeżeli odpowiedź będzie tak, to jeszcze wyrzucimy Wam te Scrabble.
Literki.
Tak.
No.
Tak, postaram się też tak wejść w sytuację i w energię waszej relacji, czy, czy, czy wymiany energetycznej z tą osobą, żebyście, żebyście mieli, wiedzieli i też intuicyjnie mogli przeczuć, czy, no, czy, czy, ta, czy, czy to czytanie jest dla Was. To, to tak, ostrożnie, ostrożnie z tym, żeby, żeby się no, nie zwieść tym takim podszeptom złym, tak?
<laughs> Mhm.
E, dziękujemy Nikoli, bo, bo fajnie było i my się fajnie bawiłyśmy.
<laughs> Ja dziękuję bardzo, że mogłam być tutaj.
E, Zapraszamy do wyboru.
<laughs>
Do wyboru będą trzy.
Kamienie.
Tak.
I...
I, i co? E, My się żegnamy. Spokojnej nocy, bo my mamy randkę dzisiaj. <laughs>
<laughs> Razem.
Tak. Dzięki wielkie i do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.
Pa, kochani.
Pa!
Witam, witamy serdecznie jedyneczki.
Witamy bardzo serdecznie.
Tak, i, i już, już mówimy, co my tutaj widzimy dla Was. To co, Nikola zaczyna, czy Olga zaczyna?
Możesz to zacząć?
Dobra, co ja tutaj widzę? Widzę, że wy się tu nie, że wy pytacie o tą zdradę, bo, bo się bardzo boicie. Gdzieś tam u Was w środku się taka bariera utworzyła. Wy tutaj bardzo, ale to bardzo się grodzicie. Bardzo się grodzicie. I, i ta siódemka nam się też powtarza. Mamy dwa razy siódemkę buław. Yy, bardzo się grodzicie, bo, bo nie potraficie zaufać. Ale ja bym, ja tutaj zdrady nie widzę, od razu Wam powiem. Ja bym tutaj Wam proponowała podjąć decyzję i, i zaufać tej, tej relacji. Bo, bo to jest ktoś wam, wam już, już przeznaczony, tak mi się tutaj pokazuje. Może jeszcze jesteście na, na różnych poziomach w, w swoim rozwoju, czy to duchowym, czy, czy co do relacji. Może jedna strona już, już naprawdę duże i poważne rzeczy planować, a druga, druga być jeszcze troszeczkę zdzieciniała i stąd ten brak zaufania. Ale ja, ja bym tutaj, e, szczerze Wam powiem, zaufała. To też jest sztuka, karta sztuki i ta chęć kreowania. Ona tutaj miesza, miesza przeciwieństwa. Wy się możecie bać, że tutaj chodzi właśnie o przyjemność, o przyjemność, przyjemność też. Możecie nie ufać i się tak odgradzać, bo no bo właśnie, no bo nie ufacie, że ktoś Was tutaj mógł obdarzyć uczuciem. Tu jest, mam dziesiątkę denarów. I, i cesarza to jest ktoś, kto chce Wam zapewnić to, to, tą stabilność. To nie jest ktoś, kto... Cesarz to jest, to jest król wszystkich króli, tak? To jest ktoś, kto, kto jest bardzo stabilny. Ale nie tylko materialnie, ale i, i, i właśnie e, mentalnie, e, emocjonalnie. To jest król wszystkich króli. On ma pod sobą i wiatr, i, po, i wiatr, i powietrze, i ziemię, i wodę, i pentakle. Co, Nikola? Ja się już tak zawsze tak jakoś, tak już ton zmieniam, prawda? Tak już mówię, jeju.
No widzisz, widzisz, widzisz.
<laughs> Może teraz Nikola.
No ja widzę, że ten, ta osoba, ona czeka na swój, na swój justice, kiedy wy zaufacie e, jej na sto procent, bo naprawdę tak, to jest romantyczny człowiek, prawda? Romantyczny, ale wy jest obroc-, od-, odwrócony, bo wy mu nie, nie, nie ufacie, a i on, on, on już by planował sobie z wami rodzinę na przykład.
Tak jakby... Mhm.
I, i zobacz, jakie to jest śmieszne. Ja mam tutaj Emperor
Tak, Emperor, no patrzyłam na to i tu Empress, to...
i tutaj macie, e, tutaj muszę jeszcze bliżej, o tak, tak, bo Nikola nie widzi.
O, przepraszam.
I mamy Fate. Czekaj, ja ci pomogę, o.
O, dziękuję Ci bardzo.
No.
Widzicie, jaka piękna karta?
Jaka piękna parka, zobacz, jak nam się energetycznie ładnie ułożyło.
No, tak.
I jeszcze e,
Tak. To przeznaczenie.
przeznaczenie. Tu się nie bać, podjąć tą decyzję, żeby zaufać.
Tak, tak. Bo no, w końcu wy macie trochę blokadę, bo może w przeszłości wam ktoś bardzo ubliżył i macie trochę blokady z,
Przeszłość. Z tego, no, mhm.
z tego i nie, nie wiecie, it's too good to be truth, ako, jak mówią, po, jak się mówi po angielsku.
Że z, e, tak, wiesz, jak e, po polsku to się mówi, że zbyt piękne, żeby było prawdziwe. O, my tak mamy taki, taki związek.
O, no tak. Tak, to wy nie zaufacie, ale ja tu nie widzę, żeby miał ten człowiek jakieś boczne umysły z wami, albo nie. To jest,
Można zaufać.
to jest, można zaufać. Możemy sobie wyłożyć jeszcze jedną kartę. Można zaufać osobie, o której myślimy, albo myślicie, tak powiemy. <laughs> O. No, wy się musicie od, od, otoczyć drugim smerem, bo wy myślicie, o nie, to może nie będzie pra-, e, tak, jak ja myślę, żeby to naprawdę było, e, tak piękne, romantycznie i w ogóle. No, wy sami sobie do, do gło-, do głowki wkładacie tej I, E, I D.
Mhm. Tak, bo tutaj razem jeszcze z tą decyzją to by tak się też tak fajnie pokazywało.
No, tak, musicie się...
Nowy kierunek, podjąć decyzję, żeby zmienić nastawienie też.
No. Mhm.
Już się tak nie odgradzać, można się tutaj otworzyć.
Macie zielo-, zieloną. Widzicie, możecie iść, zielone światło, możecie iść sobie.
Światło. Tak, możecie, możecie naprawdę się tu otworzyć do tej, dla tej osoby. I, i nie szukać już tarotowych potwierdzeń i mieszać sobie w głowie, tylko niech to będzie dla Was znak, jeżeli rezonuje. A, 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 a żebyście mieli pewność, to co ja tutaj e, mogłabym zobaczyć. Jeżeli chodzi o to, o to, że jesteście na różnych poziomach, to może, to może też chodzić tutaj o, o różnicę wieku.
A jakąś znaczną różnicę w wieku, albo y, ten partner może być od Was młodszy. Y, no, tak bym to widziała. No i Nikola też mówiłaś, że, że, że dusza romantyczna, prawda?
Tak. Tak, tak, dusza romantyczna, on, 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 on. Patrz.
I jeszcze cię pali ten człowiek.
Pali cię tak, ale w dobrym sensie, tak?
<laughs> Tak, tak.
Prawda? Oj, no. Ogień, ogień, ogień. I patrz tą pasję, tutaj ten koń tam tańczy.
A przecież taki wierzgający to symbol seksualny, prawda?
Mm. No, to
Czy to nie wierzgający?
nie macie, nie macie, nie nudzicie się, prawda?
Jak to?
<laughs>
<laughs> Dobra, kochani, dziękujemy Wam bardzo serdecznie i, i do zobaczenia w następnym czytaniu.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Pa! Cześć dwójeczki, witamy bardzo, bardzo serdecznie.
Witamy bardzo serdecznie.
I szybciutko przechodzimy do Waszego czytania. Ja, ja zacznę mówić i, i później Nikola e, też doda to, co ma od, ze swoich kart do dodania. Więc kochani, no ja niestety, ale tutaj widzę, widzę zdradę. Widzę zdradę, widzę tą trzecią osobę, widzę, o, przepraszam, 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 tu mam na spodzie talii. No widzę, że tutaj jest jak, jak, no ktoś z zewnątrz, kto, kto no wtrąca się do, do relacji. Jest ktoś, jest jakiś związek na boku. Wy możecie już to bardzo, bardzo mocno przeczuwać i, i, i też się oddalać, bo też nie bez powodu te, te dwie karty, miłość i kochankowie, mi się tutaj odwróciły. Z, z jakiego powodu? Z takiego powodu, żeby zawsze tutaj, wy, wy zawsze gdzieś pod, pod skórą czułyście, że to jest no takie, takie figofago, no to jest ktoś, kto poluje. To jest ktoś, kto, kto poluje, kto lubi, lubi zdobywać kobiety. A jeżeli o tym nie wiecie, no to ja to Wam charakteryzuję tą osobę. To jest, to jest ktoś, kto no, tak sobie coś wynagradza w taki sposób. Bardzo lubi to, to uczucie, kiedy zdobywa, zdobywa kobietę. To jest takie, taka jakby jego siła napędowa. I oni w tym wszystkim to tak naprawdę myślą, że... Mm, czy oni w tym wszystkim tak naprawdę to, to tutaj mają dla Was uczucie. Mają uczucie. E, tylko, mm, no tylko co z tego, że skoro tak ranią. E, oprócz tego, e, jeżeli się zastanawiacie, czy odejść od tej osoby i się zastanawiacie, co z wami będzie i się boicie tego, to ja bym, ja bym zaufała, bo tutaj trzeba granicę postawić. Tutaj trzeba granicę postawić. A jeżeli już nie, nie, nie jesteście skorzy do tego, żeby, żeby całkowicie to zakończyć i chcecie dać tej osobie drugą szansę, to to już jest, no to już jest w waszej kwestii, tylko że ja bym, no ja bym tutaj nie, ja bym, no nie wiem, ja bym tutaj nie widziała kogoś, kto, kto potrafi się ujarzmić. Ja bym, ja nie wiem, ja bym się po tej osobie po prostu następnych zdrad y, y, no, spodziewała, spodziewała, bo to jest taka siła, która nie może jej odciągnąć od tego. Czy to ego y, jakieś poranione, kiedyś zranione, tak sobie y, y, ktoś próbuje zreperować, czy o co tutaj chodzi, nie wiem. Na pewno miłość do Was jest, ale, ale, no, bo to jest, bo ta osoba w tym wszystkim, ona, ona czuje, że to nie jest istotne. Ale, bo po pierwsze, nigdy pewnie nie była w odwrotnej sytuacji, a i dla niej to jest nieistotne. Dla niej wy, dla niej wy się liczycie, ale co z tego?
No ja też widzę i wy już, wy już tego macie dość, wy już macie złamane serc, serduszko, nie możecie po nocach spać, tak? Bo nie dostajecie to, co, od, co dajecie, to nie dostajecie z powrotem. No on so, osoba sobie, patrzcie, jak on, on sobie siedzi na tym, jak się powie po polsku, ten
Woźni, no, woźnica?
woźnica, <laughs> kareta.
Kareta?
Powiedzmy, że siedzi w samochodzie i sobie idzie i poluje i widzi i, i chciałby bardzo, bo Nie wie sobie ten. Ale wy nie wie sobie poradzić z tym. Ja nie wiem, czy to jest, czy to naprawdę jest to ego, że ma poranione i chce sobie z, z tym coś wynagrodzić, albo...
Raczej, te, raczej bym, e, raczej bym tutaj e, uzależnienia nie widziała i choroby, jeżeli o to chodzi, tylko, tylko wybór.
Mm. No, on ma na wybór dużo, dużo. Ale możemy wam tak szczerze powiedzieć, że ta osoba nie jest dla was uh, wish fulfillment, że warta nie jest dla was.
Mhm. Że warta. Mhm.
Wy znajdziecie sobie siłę i będziecie, będziecie znowu szczęśliwi i będzie wam dobrze. Tylko musicie przekonać to, to wy, wy sobie myślicie, że wy bez tej osoby już nie możecie być. Co ja będę robiła albo robił bez tej osoby, ale to nie jest prawda. Wy nie wiecie, jaka jest w was siła. Ty, tylko wy macie możliwość odputać się od tej energii i być znowu szczęśliwym. Proszę was bardzo, pomyślcie nad swoim do, dobrem i
Nie przedłużać tego, nie? No.
tak, nie przedłużać. Jak wam nie jest przy, przy, e, przyjemnie, no oczywiście wy może zakochani jesteście, ale on sobie to nie, nie, nie daje do głowy jeszcze, ten człowiek. Ale nie, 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 nie. Wy sobie będziecie szczęśliwi z kimś innym. Możemy wam tak powiedzieć.
Tak. A, a w, jeszcze tak, sobie wyrzucimy kartę, kartę tą twoją i literki też sobie wyrzucimy.
A literki? Tak? A nie literki? Dobra.
Tak dla pewności i dla waszego znaku.
Tak. Może będziecie wiedzieli, kto to jest. <laughs>
Czy, czy w sensie takim, czy rezonuje z, z wami.
Tak.
Bo ja to widzę wszystkie znaki tak naprawdę.
Nie, możecie sobie... No i karteczka, co nam powie? Jak pachną, nie? Te <laughs> literki.
<laughs>
O! Skakać chcę. A, jak powiedziałam, nie, nie trzeba się bać i wy będziecie szczęśliwi. Nie trzeba się bać iść i zakończyć y, coś, co nie jest warte i wam niepotrzebne.
Dobrze powiedziałam?
Tak, bardzo dobrze.
<laughs>
I zobaczcie, jak mam tutaj też z tą kartą. Ona mi też tu wyskoczyła, wy nie widzicie, bo ja sobie dużo dobieram, w sensie takim, jak mi coś wyskakuje też pobocznie, nie mamy dużo miejsca, ale my mamy tutaj e, właśnie zamartwianie się i odpowiedź na to. No need to worry. Ja mam tu wy, wy, wy worry, <laughs> co to będzie, jak to będzie. No need to worry.
Nie musicie się bać.
Tak. Wy wyjdziecie z tego zwycięską ręką obronną. No to chyba tyle mamy dla Was, dwójeczki, tak?
No, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy Wam bardzo, bardzo serdecznie i e, do widzenia na następnym czytaniu.
Do, do widzenia. Pa, pa.
Witamy nasze trójeczki.
Witamy trójeczki.
No i niestety, i też się tutaj we dwie będziemy z tym zgadzać, tu może chodzić o jakąś osobę trzecią. Ale też, żeby, żebyście mieli pewność, że, że to chodzi o Waszą osobę. To co ja tutaj widzę? Wy kompletnie generalnie to wy do siebie nie pasujecie tak naprawdę. Jeżeli, jeżeli czujecie inaczej, to, to proszę już od razu wyjść z tego <laughs> czytania, bo wy jesteście na komplet, wy jesteście na kompletnie dwóch różnych poziomach. I to może być czy intelektualnie, czy fizycznie, czy psychicznie, czy emocjonalnie. E, wizja może Wam się też w związku nie zgadzać. Chociaż Wy się tutaj na początku bardzo szczęśliwie czuliście przy tej osobie, tak, tak z biegiem czasu, tak już chyba Wam intuicja bardzo, bardzo podpowiada, że to nie to i tu też może diabeł tkwić. To jest następna zasada, jeżeli Wam intuicja, ale naprawdę intuicja podpowiada, że ta osoba no, gdzieś chodzi na bok, za przeproszeniem, to, to możecie temu zaufać. Teraz co o tej osobie? W tym wszystkim jest bardzo kontrolująca. To jest ktoś, kto posuwa się do tego, że zdradza i ocenia innych swoją miarą i dlatego tak bardzo kontroluje, tak bardzo chce mieć władzę nad, nad wami. Czyli to wam się sprawdza telefony, to wy możecie być posądzane o, o zdrady.
A tak naprawdę yy, rzeczywistość jest inna, nieco inna. Tu też nie ma, nie ma radości, nie ma szczęścia, nie ma zabawy w tym związku. To już wszystko takie oschłe, poschłe. No, wy, wy bardzo poranieni. Wy bardzo, bardzo, bardzo poranieni, ale to już jest dla was no, no koniec. Też bym z tymi kartami mogła powiedzieć, że, że znajdują się takie osoby, które już są po rozwodzie na przykład, albo odeszły od tej osoby
Mhm. Tak, też widzę rodzinę, ale już nie razem.
i się teraz mogą zastanawiać, czy tam było coś takiego i czy intuicja im dobrze mówi.
Mhm.
To ja bym powiedziała tak, intuicja wam dobrze mówi. Tylko nie, wy jesteście bardzo tutaj też um, delikatni w tym wszystkim, więc ja bym proponowała wam nie, żeby, żeby ta rzecz nie, nie dopuśćcie do tego, żeby ta rzecz, która się wydarzyła, obniżyła wasze poczucie własnej wartości, bo to nie jest wasz problem, to jest tej osoby problem. A można sobie krzywdę zrobić. Można sobie po, po czyjejś zdradzie moż, możemy sobie wyrządzić krzywdę. Znaczy tak naprawdę to ta osoba nam tą krzywdę wyrządza.
Tak, swoimi, ta osoba sobie wyborami swoimi wam, wam tylko ubliżuje.
Tak. Tu, to.
Bo on sobie, a to te, tego mogę, albo to spróbuję, a to spróbuję, ale to tylko wam ubliżuje. Ale wy, wy oświe- <laughs> będziecie oświęceni.
Mm.
Awakening macie teraz, w tej chwili.
Tak. I jeszcze co, co najśmieszniejsze, tutaj mamy dwa asy. Dwa asy denarów. Nam się powtarza ta energia.
Mhm.
Czyli wy tutaj też jesteście już, tak moim zdaniem, gotowi na to, żeby, żeby coś na poważnie zacząć. A tu ktoś, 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 ktoś może się bawić. Ktoś nie mógł, mógł nie zapewnić tej stabilności też. A i nie, no i nie zapewnia. Może nie, nie tyle, bo ja wiem, ja mówiłam, że w związku nie ma, nie ma tej zabawy, nie ma tego szczęścia na ten moment, ale, ale mi się wydaje, że ta osoba się w życiu bawi, to dobrze bawi, a wy, a wy zostajecie, a wy zostajecie w pokoju pustym. I o, to jest ktoś, kto oszukuje znowu, zakłada maskę.
Mhm.
Tutaj może być też ma kamuflowane, no, tak jak ja, wiesz, stwierdziłam z tym, nie? Że mogą być oskarżenia, to ta osoba się, się może starać bardzo, bardzo kom, kamuflować. Dlatego też ta intuicja tutaj gra taką dużą rolę, bo, bo wy możecie nie mieć żadnych dowodów i może się z was wariatów robić.
Tak.
Prawda?
Tak, ale tak jak mówisz. Tak jak mówisz, ale wy wiecie, że gdzieś w głowie wam to nie, nie daje żaden zmysł. Zmysł.
I, i spokój. I no.
I Wy, wy uwidzicie, jaka jest ta osoba naprawdę. Będziecie oswięceni. Os, oswieceni.
Tak, bo albo mi tutaj się tak wydaje, że to jest taka mentalna gra. Tutaj ta, ta osoba, która nas odbiera w tym momencie, może ja, ja czuję coś takiego, że ja popadam w jakąś paranoję, że ja czuję, ja to wiem gdzieś przed skórę, że ta osoba mnie oszukuje, a mi jest wmawiane coś zupełnie innego.
Mhm. Mhm.
I ja jeszcze najgorsze jest, że w tym wszystkim nie mogę znaleźć na to dowodu.
Mhm.
Bo jak, jak ta osoba jest naprawdę tak
Że się kryje i w ogóle.
i to tak zacnie kryje,
Mhm. Mhm.
a, a tak naprawdę to, to można znaleźć sposób i miliony sposobów i nie da się też kogoś dwadzieścia cztery godziny na dobę kontrolować i pilnować,
Tak.
to was się robi, z was się robi wariatów.
No nie, wy musicie się oswobodzić od, od tego, wyjść z tej klatki, co macie koło siebie i
Mhm. Mhm. Tak. No to co, jak zdrada, no to, no to ta karta
no, tą, tą karteczkę.
i
Ach, no.
mhm.
Jak pięknie wyszło.
Nie, u, nie ufać.
No.
No.
I może mam... O.
I z tym e, nie i, i, i ten o, śmiertelny koniec, ale nie w kontekście, że śmiertelny. Proszę, tutaj od razu nie. To literę dla, na, na, na inicjały, które mogą Wam coś powiedzieć, no jaka grupa, żebyście jak najwięcej mieli jakichś takich, takich punktów zaczepienia, czy to, czy to o mnie chodzi. Tutaj też y, mogłabym powiedzieć, że mm, chodzi, chodzi o małżeństwo, że ktoś dał słowo, prawda?
Mhm.
Tutaj właśnie duża, dużą grupę wyczuwam energetycznie. I rozwodników, i małżeństwa.
Tak, tak.
Może już do, doszło też do takiego czegoś z tymi kartami.
Mhm.
Już doszło do zdrady, wy zaufałyście po, powrotnie. Ktoś wam dał słowo, że, że już tego więcej nie zrobi. I teraz się zastanawiacie, czy to robi. No to ja bym, ja bym się zastanowiła, czy wasza intuicja też wam źle nie podpowiada. Bo wy chyba czujecie, że robi. A i w każdym z tych przypadków e, czuję, że, że tak robi ta osoba. No dobra, tyle. Tyle ja mam od siebie. Coś jeszcze nie...
Nie, ja też tak widzę.
Dziękujemy Wam serdecznie, nasi kochani. Było nam bardzo, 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 bardzo miło.
Dziękujemy bardzo.
I, i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
O!
<laughs>
<laughs> Pa, kochani.